Nintendo Wii Film Productions przedstawia w wykonaniu przez AlexEngine Entertainment serial o milutkach. Pociąg na basen. W tym samym czasie milutki opalały się na promieniu słonecznym na milutkowej plaży. Wtem pojawił się czyjś pociąg. Milutki nie słyszały, że pociąg przyjeżdżał na plażę. Jednym zdaniem był to Tomek. Milutki chciały się porządnie opalić na promieniu słonecznym. Opalały się i opalały się i nadal się opalały na promieniu słonecznym. Ale gwizdek im przeszkodził. Głośny gwizdek pociągu. Co to było? Zdziwiły się milutki. To byłem ja, powiedział Tomek. Zabieram was na wycieczkę. Dokąd nas zabierasz? Spytały. No bo wiecie, odparł Tomek. Na basen! To ciekawe, powiedziały. Możemy popatrzeć, jak prowadzisz pociąg? Robi się, oczywiście, powiedział Tomek. Rzucam cumy, wskakujcie! I tak milutki wsiadły do pociągu. Tomek był gotów do drogi. Przed nami basen, powiedziały milutki i ruszyli.
Przejeżdżały przez las. Daleko jeszcze? Spytały. Nie, jeszcze troszeczkę, odpowiedział Tomek. Przeczekamy sobie, powiedział Milutki. Tomek coś zobaczył. Jesteśmy na miejscu, powiedział. Hurra! Ucieszyły się Milutki. Proszę się przygotować, powiedział Tomek. Za chwilę pociąg się zatrzyma. I tak pociąg dojechał na basen. Dziękujemy ci, Tomku, powiedziały. Nie musimy wcale chodzić piechotą, żeby dotrzeć na basen. Ależ nie ma za co, powiedział Tomek. Miłej zabawy, muszę już jechać, powiedział Tomek i odjechał. Kiedy Tomek odjechał, dziewczynki rozmawiały sobie. Co będziemy robić najpierw? Spytała Beata. Nie wiem, odpowiedziała Emilka. Co ty na to, Fiona? Może byśmy sobie popływali, odparła. Dobry pomysł, zrzędziła Beata. I tak poszli do wody. Wskoczyli do wody i zaczęły się kąpać. Ale ciepła woda, co nie? Westchnęła Emilka. No właśnie, odparła Beata. I otóż to. Może urządzimy sobie wyścig na rurach. I tak wszyscy byli gotowi do zjazdu. Niech wygra najlepszy, powiedziała Beata. Na pewno ja wygram. Nie, to ja wygram, zrzędziła Emilka. Zobaczymy, kto wygra, powiedziała Fiona. Na miejsca? Gotowi? Start! I wskoczyli. Wreszcie po wielu zjazdach Milutki dotarły na metę. Ha! Wygrałam! Ucieszyła się Beata. Skoro wygrałaś, Beato, powiedziała Fiona, to co teraz robimy? Musimy się porządnie wysuszyć, odparła Emilka. Wiesz co, Emilko? Powiedziała Fiona. Masz rację. Opalimy się na basenie zewnętrznym, czyli po drugiej stronie, zrzędziła Beata i ruszyli. Milutki znalazły swoje leżaki na drzemkę. To jest naprawdę fascynujące miejsce, powiedziała Beata. Dokładnie, odparła Emilka. Musimy się wysuszyć przed zakończeniem bieżącego sezonu, odparła Fiona i wszyscy ułożyli się na leżakach. Kto wygra pojedynek z potworami? Jakie będą ich nowe przygody? O tym dowiemy się z ostatniego odcinka serialu o Milutkach pod tytułem Milutki kontra potwory.